Siema, witam moi mistrzowie kochani. Dzisiaj taka mała gratka blister, moi drodzy, ale nie jest to Biedronka, nie są to Niemcy, nie jest to polska dystrybucja, czy właściwie jest polska dystrybucja, ale nie jest to blister standardowy. Halo, pozdrawiam. Tym razem za podkładkę służy Gift Box z Update to Champions League czternaście piętnaście. Pozdrawiam. E, blister ze smyka, tak, możecie tutaj zauważyć cenę dwadzieścia pięć złotych, trzydzieści sześć kart plus dwie karty limitowane, tak jak to w smyku miało miejsce. Zobaczcie, fajny, gruby blisterek. Oczywiście nie ma co się łudzić. E, Adrian Boss, czy, e, przepraszam, jeżeli przekręciłem, czy Adam Boss? Kurczę, sorry, ale w każdym razie otwierał taki blister i wiem, że są w tych blisterach po prostu standardowe limitki, jak to teraz Panini nas w tej edycji przyzwyczaiło. No niestety. Także zobaczymy, co nas tutaj będzie czekać. Posłużymy się nożykiem, a żeby to było w miarę zrobione, nie pociąłem sobie paluchów. Gra Wiedźmina robi swoje. <laughs> Dobra. I lecimy, zobaczymy. Dwie limitki. Zobaczymy, co tam będzie. Ja limitki mam wszystkie na razie, które są dostępne w polskiej dystrybucji, więc tutaj nic nowego nie wpadnie. Aczkolwiek z limitkami to tam zawsze się można jakoś wymienić. No, zobaczmy, sześć saszetek. A gdzie te limitki są? Dobra. No, tak jak myślałem, weźmę sobie już dwa stojaczki. I pierwsza limitka to Manuel Neuer. No, fajna limitka u mnie już występuje. Jeżeli ktoś reflektuje, to może się kiedyś wymienimy. I druga e, Wayne Rooney, Rooney, więc e, Rooney'a także mamy już, więc spokojnie na boczek, e, uciekaj. E, a my tutaj jeszcze zapomniałem sekundkę. Mam te nowe foliki, więc sobie włożymy w nowe foliki te. E, to są takie nowość na Cards Planet, złote i granatowe z czarnym tłem. Fajnie to wygląda. To bronderki już nie będę wkładał na razie w folikę, ale ładnie są dopasowane, ładnie to wygląda, naprawdę polecam. Ja kupiłem na próbę, na próbę, nie żałuję, będę używał na pewno ich częściej.
Nie są tanie, ale jakość robi swoje, naprawdę wiadomo, za co się płaci. Dobra, moi drodzy przyjaciele, zobaczmy, co tutaj w tych saszetkach się natrafi, bo mamy ich aż sześć, więc jest co, jest co otwierać. Lecimy na Szczecin. Bez kodów, co mamy tutaj? Francja i Włochy. No, już chyba mieliśmy takie, takie saszetki. Eee, znowu są jakoś dziwnie. O, ale mamy Ekdala. Powtóreczkę, niestety. Trudno. Szwecję. Aha, chciałem Was zaprosić serdecznie, ci co nie jeszcze na fanpage'u nie, do, nie, na fanpage nie dotarli, zaprosić Was chciałem na live'a, który będzie się w niedzielę. Będziemy otwierać taki oto box. Na live'ie całego boxa walniemy. O, Turcja. Nie mieliśmy tego i to jest ekstra, bo tego nie mieliśmy. No i tutaj bazóweczki. Z bazówek mi jeszcze brakuje. Francję mamy całą, Hiszpanię także i Norwegię także. Więc chyba brakuje mi właśnie jeden Turek, jeden e, Fin, chyba tak, i jeden Rumun. No, Dynamo Florencji to jest powtóreczka. No, ale tutaj mamy Słoweńską Republikę. Nie wiem, ci powiem szczerze, czy to mam? Nie kojarzę tego herbu. Może być, że nie mam. No i bazóweczki Nemek, Begowicz, to też komplecik. Tego mamy akurat i Hiszpania. Tutaj nic nie wpadło, ale na razie nam herby ładnie wpadają, więc kurczę, dawno nie trafiłem Game Changera, a nie mam jeszcze wszystkich. Przydałby się jakiś fajny game. No zobaczymy. No tu mamy o Pukiego i tego nie wiem, czy mam Pukiego. Na boczek go odłożymy, bo może być tak, że wpada nam przedostatnia bazówka. Tu mamy Norwega, Millera. O, tutaj tego raczej mam, ale wiem, że Rumuna jednego mi brakuje, więc na boczek. No i niestety fajnie, że wpadają one to watche, bo są bardzo fajne, ale akurat Pjanic to jest, to jest powtóreczka i bardzo żałuję. A Polaków, jak mogliście ci, co śledzą fanpage'a, zauważyć, mamy już wszystkich, więc to także jest powtórka. No niestety. Niestety liczę się z tym, że tych powtórek będzie zdecydowanie coraz więcej, więc ja otworzę jeszcze te dwa boksy, otworzę dwa blisterki, które tutaj widzicie z Biedronki. Puszka jeszcze jest z Cards Planet i, i tutaj jest puszka z polskiej dystrybucji, bo z Cards Planet ma z tej niemieckiej. No i nie wiem, czy coś będę, może jak się pojawi jeszcze polski gift box albo coś, to może jeszcze coś zakupię, ale na tą chwilę no za dużo już jest tych powtórek, nieopłacalne są po prostu. O, R M N ko i to muszę dać na bok, bo może wpadł.
No tutaj mamy Dzeko, to mamy komplety, wszystko tutaj, to także. Ach, to tu wpada mi bardzo często niestety powtórka. No, ale tu mamy, znaczy tego raczej mam, ale dam go na bok. No na razie słabo, no domyślam się, że to była najlepsza karta. Wolałbym Game Changera zdecydowanie niż tą kartę. Te game mi coś nie chcą wpaść niestety. A tych kart już mam chyba z dziesięć, więc troszeczkę szkoda. Ale mamy Norwegię. Norwegię raczej mieliśmy, no ale zobaczymy, jak to będzie. Lafata, Czeska Republika, Rosja, Portugalia, to wszystko jest. E, o, ale tego nie kojarzę, Rising, to jest Rising. Tak, Rising Star, tego nie kojarzymy, więc liczę, znowu mi fokus szaleje. Liczę, że tego tutaj nie ma, ale Norwegów mamy kompletnych line-upie, więc to jest powtórka. No i ostatnia szansa na złapanie szympansa. Zobaczmy, z czym to się tutaj będzie jadło akurat. I mamy Włochy, najczęściej wpadający zdecydowanie u mnie przynajmniej herb, więc trudno. Hellasów mamy, Francję mamy, Norwegię mamy. O, ale nie, Kierżakowa także na fansie chyba mieliśmy. A szkoda, bo brakuje mi chyba z sześciu fansów jeszcze. No, ale jest Serbia, jest szansa, że, że tego akurat nie ma. No także tak to tutaj wygląda. Blister jak blister, no najlepsza karta niestety, ale często się zdarza, że właśnie to jest najlep-, najlepsza karta, która się trafia w blisterkach. Mi to trochę nie pasuje. Czekam na game'y, czekam na game'y, bo ich jest naprawdę mało coś w tej ostatniej polskiej dystrybucji, także szukamy dalej. Dzięki za uwagę, trzymajcie się moi bracia, hej!